W tym filmiku chcę Wam pokazać, jak ściągać z emuparadise. Jak wiecie czy nie wiecie, ale rok temu strona straciła możliwość udostępniania gier. Teraz chcę Wam pokazać na przykładzie gry tutaj pierwszej lepszej Crash Team Racing, że na stronie nie ma możliwości ściągania gier. Co najważniejsze, do tego jest tylko możliwość ściągania gier na Google Chrome lub na tych przeglądarkach opartych na Chromie. Musicie w przeglądarkę wpisać tampermonkey. Otworzy Wam się taka stronka, klikacie dodaj rozszerzenie. Po chwili Wam się pokaże taki komunikat, ikonka w prawym górnym rogu się pokaże, tam na tej stronie jest potwierdzenie, że został zainstalowany. No i teraz przechodzicie na następną stronkę. Adres do stronki znajdziecie w opisie. Możecie adres również wpisać, bo jest krótki z tego filmiku. No i klikacie w ten dolny skrypt drugi. Pokażę Wam się taka stronka, klikacie w RAW. No i tutaj na tej stronce klikacie zainstaluj. Teraz wchodzicie w tą ikonkę, panel sterowania. No i jak widzicie, jest załączony skrypt do ściągania gier z emuparadise. Zamykamy te stronki. No i teraz bardzo szybko na tym samym przykładzie, na tej samej grze pokażę Wam, że jest możliwość ściągania gier z emuparadise. Tutaj widzicie, mamy dwie możliwości. My wybieramy tą górną, która właśnie jest dzięki temu naszemu skryptowi. I po chwili zauważycie, że gra normalnie się ściąga. Jak widzicie, gra normalnie się ściąga. emuparadise wciąż żyje. Jeżeli lubicie ściągać pojedyncze obrazy i chcecie mieć dostęp do tej bazy, która emuparadise właśnie miała, to dzięki temu właśnie poradnikowi możecie nadal ściągać gry. To by było na tyle. Dzięki.